Fragment balladyny Juliusza Słowackiego.
Akt drugi, scena pierwsza.
Alina, Patrycja Salej.
Balladyna Dominika Tonderys. Ach, jak pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły, rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe, jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychajcie próżno. Bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka przyjdzie i zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami stanę panną. Choćbyście mi były, fiołeczki moje, tymi różami, wolę maliny. Mój miły, mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli, mój kochanek, taki pełny malin dzban, niż zbożowy łan. Och, niż zbożowy łan.
Jak mało malin, a jakie czerwone, jak krew, jak mało. W którą pójdę stronę? A niebo czemu takie rozpalone? Jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja wśród jagód chodzę obłąkana, jakąś rozpaczą. I łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
Jaki śmiech w głosie Aliny. Musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko, czy masz pełny dzbanek?
Co? Nie.
Cóżeś ty robiła?
Nic.
To źle, Różyczko, ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną.
Weź te maliny z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu.
Wyłażę z twojego dzbanka maliny jak węże, aby nie kończyć rządami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa i będzie tłoczyć olej z palących siemion i brzydkich makówek.
Wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem.
Ha, ha, ha!
Co ten śmiech okropny znaczy? Siostro, czy ty chora, jeżeli tak wielkiej doznajesz rozpaczy? Powiedz, czy ty kochasz Kirkora? Czy ty bardzo kochasz? Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to znajdę ci męża.
Ty będziesz panią? Ty?
Balladyno, co ten nóż znaczy?
Ten nóż? To na węża.
Siostro, jesteś blada, sina, kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko, usiądźmy tu obie i mówmy z sobą roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, chociaż miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników w krocie, bo to jak w bajce, co rycerz się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś przeklętą królewnę.
Och!
Miła, co tobie?
Gdybym cię, siostro, zabiła.
Co też ty mówisz?
Daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnaj się z malinką.
Co?
Bo widzisz, siostro, ten dzban to moje szczęście. Mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek. I wszystko moje.
Oddaj mi dzbanek.
Siostro!
Oddaj mi, bo...
Bo? I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek czy wierzbowe liście. I tak, ja prędzej biegam, więc ciebie przez miedzę ubiegnę szybciej.
Ty?
O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż!
Puszczaj, och, konam.
I don't know where I'm at. I'm standing at the back, and I'm tired of waiting.